Ludzie, nie wiecie co, ja, nawet ty umiesz ogród skopać?
Umiem, my mamy z rodziną pole.
Wiesz co?
Mamy z rodziną pole, mieszkamy na przedmieściach i mamy pole z rodziną. Ogródek 60 arów.
To ja bym chciałby zobaczyć, jak ty kopiesz.
Ja tam babci, znaczy no, teraz to my sialiśmy koper na przykład z babcią moją i dziadkami.
Jak zaprosisz mnie do siebie na te pole, ja przywiozę swoją łopatę, szychówkę inaczej.
To trzeba motyko, proszę pana, albo radłem.
Nie, kopać nie motyką, przepraszam bardzo. To tobie już się pokręciło się.
Ale tu tam chwasty rosną, to jest żyzna gleba wbrew pozorom.
Przepraszam bardzo, trzeba skosić, trzeba płynem wziąć, popryskać te chwasty, wszystko.
My to wszystko naturalnie, obornikiem od krów bierzemy. Bo po prostu chemia to te salety ludzie sypią i potem to...
Obornik daje się dopiero, jak wszystko sadzić się, człowieku.
Znaczy ja to wiem, ale...
I na zimę daje się obornik, żeby obornik przegnił, żeby ziemia nie była zachwaszczona, tylko żeby była nasycona tym obornikiem. Człowieku, ty nie rozmawiasz z małym dzieckiem, Patryczku. Patryczku.
No ja rozumiem, rozmawiam z dorosłym mężczyzną.
No, bo ja, ty końmi jeździłeś?
Końmi nie.
A widzisz?
My żeśmy wołem, znaczy wołem, no traktor przyjeżdżał i tyle.
A, widzisz?
Ja może nie mam doświadczenia w jeździectwie, no ale pomagam dziadkom.
A ja od takiego, 10 lat już kosiłem zboże, trawę kosiarką konną. Tam. Wiesz o tym?
Ja to szanuję. Naprawdę, ja to tak wykosarką co najwyżej, albo kosą. To się zdarzało też.
Kocu to ja wcześniej kosiłem mało, z dziadkiem. A sierp kosiłeś? Sierpem?
Mieliśmy, ale to jak byłem mały.
A ja mały kosiłem sierpem.
Szanuję to.
A widzisz? Ja przeszedłem.
Ja nie mówię, że ja jestem rolnikiem jak pan. Ja nie mówię, absolutnie. Jestem, no, ja mieszkam w mieście, ale na obrzeżach to tam rolnictwo się jest.
A ja gdzie teraz mieszkam? W dupie?
Nie no, to też pan mieszka w mieście, ale pan kiedyś mieszkał w niewielkiej miejscowości.
No. Przepraszam bardzo, ale żeby mnie dać konia zaprzęść, to ja założę konia i do morza, i do bryczki, i do pługa, i do wszystkiego. Wiesz o tym?
Czy ja to nie wątpię, naprawdę. Pan ma doświadczenie, pan ma fach w ręku, co się zawsze przyda.
Ja powiem tobie, Patryk, jak od takiego robiło się, to fachu nie masz? I bez szkoły jestem rolniczej. Poszedłem na egzamin kurs rolniczy tam, w Olsztynie. No w Kętrzynie nie było. Co? Kazali pole zaorać koniem. Koniem! A już byli ciągnikiem. Para koni. Założyć i oszpan, panie Kononowicz. Krzysztofie. Ja lejcę przez siebie, bacik. Wio! Ustawiłem sobie, mówię, na jaką głębokość zaorać dla was te pole. Na jaką chcesz pan? Ja podrywkę zrobiłem dla nich.
Wiesz, co to podrywka?
Nie.
Nie wiesz, aha, widzisz? Podrywka to jest lekko zruszona ziemia. Inaczej, to podrywka się mówi.
Rozumiem.
Zruszyłem tą ziemię, podrywkę zrobiłem. Przyszedł profesor. Daj pan dla innego ucznia. Wziął kurwa pług, wyskakuje. Mówię, uciekaj, mówię, uczniu, bo mówię, nie wiesz jak koni prowadzić nawet. Za lejca. Ja wziął znowu na siebie, mówię, ja za ciebie ten kawałek zorze. Mówię, panie instruktorze, on niech siedzi i niech się przygląda się, jak się orze. Instruktor przyszedł, mówi, zobacz, gówniarzu, wypierdalaj, nie zdałeś. Nie jesteś rolnikiem. Do taty poszedł, mówi, ja nie jestem rolnikiem. Zobacz, jak pan orze. Przypatrzcie się, nie mówi. Jeszcze gówniarz. Mówię, i jak konie chodzą równo, jak pługi chodzą. Jedno z kibowym. A instruktor mówi, a na głęboko umiesz pan orać? Mówię, zaorać? Dalej, na głęboko? A spróbuj pan. Ja tylko pług przestawiłem sobie, bo wiedziałem jak. Umiałem. Wio! Poszli. I to nie swoimi końmi. Cudzymi końmi. Cudzymi końmi.
Rozumiem.
Orałem.
Czy nieprzysposobionymi?
Bo ja swoimi końmi zajechałem, to instruktor kazał zostawić na takim placu, a tam konie byli takie, no wiesz, z tego, jak oni się nazywają, można powiedzieć z PGR-u. Byli, wiesz, konie i żeby założyć wszystko. Szleje, a później w chomonty. Jeszcze instruktorem przewieźć bryczką. Ja przewiozłem. Mówię, panie, dyplom, szkoda, że większej oceny nie było. Mówię, panie, tu nie tylko na piątkę panu dać, ale na dziesiątkę by kurwa mówi, tak się równo mówi. A drugi podatnik mówi, czego się rugasz? Do ucznia. Zamilkł, zobacz jak pole zaorał. Ładnie, pięknie. A tamten mówi, śmieć nie umiał konie poprowadzić, a u jego konie cudze chodzą. U mnie nie ma koni, żeby koń źle poszedł.